To jest niesamowite uczucie. Teraz jak o tym wspomniałeś i pamiętam moment, kiedy tu był ten pomysł, kiedy tu przyszliśmy, zaczęliśmy treningi. Marzyłem o tej chwili i naprawdę okrutnie ciężką pracą, determinacją, wiarą w siebie, wiarą w zespół do samego końca mamy to. Nic więcej nie mogę powiedzieć. No tak jak wspomniałem, to jest niesamowite uczucie. Przede wszystkim na gorąco ja bardzo cieszę się z tego, że jesteśmy najlepsi. Jesteśmy najlepsi w tej lidze, wygraliśmy rundę zasadniczą, wygraliśmy play-offy. To, co będzie się działo za rok, to jest, zostawmy to sobie za miesiąc, za półtorej, ale tak jak mówisz, to będą niesamowite mecze, sporo emocji, więc wszystko przed nami.
Bardzo się z tego cieszymy. Taki był cel. Bardzo się cieszę, że zespół wytrzymał trudy całego sezonu, trudy playoffów, bo graliśmy mnóstwo meczy po 3-2. Bardzo duża presja w związku z tym chęcią awansu i bardzo się cieszę, że cały zespół tą presję wytrzymał i wywalczyliśmy, myślę, bardzo zasłużenie ten awans. Wiedziałem, że czekają nas bardzo ciężkie mecze. Wynik był sprawą otwartą. Też liczyliśmy się z tym, że ta rywalizacja będzie mogła trwać dłużej. Jesteśmy szczęśliwi, że zakończyliśmy ją dzisiaj we własnej hali. Szkoda, że bez kibiców. Staraliśmy się o tym nie myśleć, staraliśmy się wyrzucić też z głowy te czerwone dywany, które już od wczoraj tutaj leżały. Staraliśmy się wszyscy skupić tylko na swojej grze. Tak jest! I bardzo się cieszymy, że nam się to udało i rozstrzygnęliśmy ten mecz na naszą korzyść.
Trójmeczu pokazali, że są od nas lepsi. Potrafili wygrać dwa razy po 3-0 we własnej hali, wygrali u nas, pomimo że przegrywali 2-0. Także no tutaj wielki szacunek dla chłopaków, wywalczyli sobie tam na boisku i należało im się to. Nasze marzenia były na pewno, żeby awansować. Nie udało się, no, sezon jest długi, borykaliśmy się w tej końcówce z niedogodnościami, no, zresztą tak jak większość zespołów. No i gdzieś tutaj jakościowo mogliśmy troszeczkę stracić w tej końcówce. No i myślę, że też nie graliśmy tej siatkówki, którą graliśmy na początku. Szkoda, bo wiadomo, ten cel był tutaj w maju, żeby awansować. Nie udało się, no, trzeba tylko pogratulować dla Lublina, że im się to udało.